Cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Ja jestem Żaneta, jestem P R-owcem i dzisiaj obiecane Q and A. Zanim jednak przejdę do odpowiadania na pytania, które mi zadaliście na moich social mediach, chciałabym się odnieść do komentarzy, które pojawiły się pod filmem Ellen DeGeneres. Piszecie o tym, że kanał jest świetny, filmy są merytoryczne, mają tak mało wyświetleń i tak mało osób wie o tym kanale, więc słuchajcie, wszystko jest w Waszych rękach. Jeżeli interesujecie się, e, tematyką P R-u i komunikacji i wiecie, że Wasi znajomi też się tym interesują, to po prostu podsyłajcie im ten kanał i sprawdźcie, żeby tych subskrypcji, tych wyświetleń było jeszcze więcej. Chciałabym w tym roku dobić do dwóch tysięcy subskrypcji, a w przyszłym roku chciałabym mieć dziesięć tysięcy i mam nadzieję, że wspólnie po prostu będziemy działać i sprawimy, że o tych kwestiach związanych z komunikacją, kryzysami, P R-em dowie się jak najwięcej osób. A teraz przechodzę do części Q and A i będę odpowiadać na Wasze pytania. Kilka się pojawiło i ułożyłam je sobie tak, żeby mniej więcej, e, one tworzyły jakąś całość. Słuchajcie, dla mnie P R-owiec to jest człowiek od komunikacji. Człowiek, który potrafi dogadać się z każdym i człowiek, który doradza, czy to w swojej firmie, czy w firmie zewnętrznej, jak dotrzeć z odpowiednim komunikatem do, e, grupy docelowej, do konsumentów, do odbiorców, by jak najlepiej przekazać to, o czym chcemy mówić, o naszych produktach, o, o naszej kampanii, e, o tym po prostu, co komunikujemy. Dla mnie taką najprostszą definicją P R-u jest rób dobrze i mów o tym głośno. I właśnie na tym w swojej pracy się skupiam. Słuchajcie, ja, e, w P R-ze zawodowo, e, niedługo będzie osiem lat, jak pracuję. I moja droga wyglądała tak, że na studiach, studiowałam na Uniwersytecie Warszawskim, miałam do czynienia z P R-em, miałam zajęcia z P R-u, ale też wcześniej tym P R-em się interesowałam. Jak byłam małą dziewczynką, bardzo lubiłam oglądać polityków, to jak się wypowiadają, jak się zachowują, jak są ubrani, tylko wtedy jeszcze nie wiedziałam, że to jest P R i to jest wizerunek. Zatem powracając, na studiach, e, spotkałam się już z zajęciami z P R-u i stwierdziłam, że to może być coś bardzo ciekawego, coś dla mnie, coś przecież, czym się interesuję od dawna. Zaczęłam więc, e, swoją karierę od stażu i chciałam pracować w agencji P R-owej, bo stwierdziłam, że tam właśnie będę miała szansę pracować przy dużej liczbie projektów, przy ciekawych projektach, przy zróżnicowanych i będę mogła zobaczyć, czym, e, ten P R w praktyce w Polsce jest. I tak też zrobiłam. I w agencji, w której zaczęłam staż, pracuję, e, już niedługo osiem lat. Przeszłam każdy szczebel hierarchii i teraz zarządzam tą agencją.
i razem z zespołem obsługujemy naszych klientów. Ja pracowałam dla kilkudziesięciu firm i marek, zarówno polskich, jak i międzynarodowych, natomiast to jest mój prywatny kanał i ja tu jestem jako Żaneta Hiszpańska P R-owiec, a nie jako Żaneta Hiszpańska przedstawiciel agencji P R. Więc ja nigdy nie mówiłam swoim klientom, że będę o nich opowiadać na kanale na YouTubie i w związku z tym chciałabym być fair w stosunku do nich i po prostu tego nie robić. Natomiast tak ogólnie mogę Wam powiedzieć, że pracowałam naprawdę przy wielu zróżnicowanych projektach. Pracowałam zarówno dla branży spożywczej, jak i dla branży turystycznej, dla branży I T, dla branży wnętrzarskiej. Pracowałam również przy budowaniu marki osobistej, więc tych działań było bardzo dużo, no w końcu osiem lat, więc, więc trochę się tego uzbierało i każdy z projektów był ciekawy sam w sobie i bardzo się cieszę, że miałam możliwość i mam nadal pracować dla, dla świetnych marek. Moje pomysły na mój zawód były bardzo różne. Jak byłam mała, to chciałam być zakonnicą, następnie dentystką, a z takich bardziej już w wieku dojrzałym zawodów to chciałam być dziennikarką. I o tym dziennikarstwie mówiłam bardzo długo. Dostałam się na Uniwersytet Warszawski na polonistykę i trochę mi się zmieniło, w sensie stwierdziłam, że ten wizerunek i, i P R po prostu bardziej mnie kręci, mówiąc kolokwialnie, i chcę być po tej drugiej stronie, po tej stronie, która z mediami się kontaktuje i z dziennikarzami rozmawia. I to też sprawia mi wielką satysfakcję jako osobie, która kiedyś dziennikarką chciała być, więc połączyłam te dwie pasje, pasję do wizerunku, do P R-u i pasję do, do kontaktu z mediami, z dziennikarzami. Dla mnie są takie dwie kwestie trudne. Pierwsza to przede wszystkim fakt, że w Polsce P R ma zły P R. P R-owcy w Polsce nie, nie są kojarzeni dobrze. Nawet wczoraj przeczytałam komentarz na kanale Między Słowami u Konrada Gładyszka i tam jedna komentująca napisała w kontekście Ellen DeGeneres, że dlaczego Ellen opowiada jakieś dyrdymały P R-owe zamiast wyjść i przeprosić. I to właśnie w skrócie podsumowuję, jakie jest zdanie o P R-ze i P R-owcach w Polsce. Słuchajcie, dobry P R-owiec nie pozwoli na to, żeby ktoś mówił dyrdymały, nie będzie pisał dyrdymałów i nie będzie przekonywał kogoś, żeby mówił jakieś dziwne rzeczy. I tam też to skomentowałam, że dobry P R-owiec powinien powiedzieć Ellen, wyjdź, przeproś, nie opowiadaj jakichś dziwnych żartów, po prostu wyjdź i przeproś. Natomiast dobry P R-owiec nie pomoże, Jeżeli ktoś nie ma poczucia, że zrobił źle i ma bardzo duże ego i nie będzie chciał po prostu przyznać się do winy, wtedy od P R-owca będzie się oczekiwać, że ma tak napisać te przemówienie, tak napisać to oświadczenie, żeby do tej winy się nie przyznawać. Więc to też bardzo dużo zależy od klienta i jego świadomości. Więc to jest jedna kwestia. A druga kwestia, w P R-ze pracujemy z ludźmi, więc pracujemy z emocjami. Tych emocji jest czasami bardzo dużo. Jeżeli na przykład obsługujemy media społecznościowe jakichś marek, na przykład marek spożywczych, to bardzo często, zwłaszcza w okresie świątecznym, pojawia się dużo reklamacji związanych z produktami. I nie zawsze te reklamacje są w taki sposób miły i przyjazny przekazywane. Więc musimy nauczyć się tego, żeby te emocje zostawiać w pracy. Ja przyznam szczerze, że ciągle też się tego uczę, bo to nie jest proste. To nie jest proste, ale ważne, żeby te emocje od siebie odsuwać, bo inaczej po prostu byśmy zwariowali. To zależy. W pracy bardzo często zwracam na to uwagę, bo też za to klienci mi płacą, kiedy na przykład robimy szkolenia z występowania przed kamerą. To bardzo dobrze jest klientowi zwrócić uwagę na to, że mówił co innego, a jego ciało zachowywało się inaczej, nawet w kontekście, wiecie, tego przeczenia głową czy jakichś innych gestów. Natomiast w życiu prywatnym staram się tego nie robić, chyba że jest jakaś sytuacja, w której chcę wiedzieć, czy ktoś jest ze mną szczery, czy nie do końca, albo czy te emocje, o których mówi i które pokazuje, są ze sobą zgodne, więc to po prostu zależy. Kryzysów wizerunkowych ja znam bardzo dużo, bo po prostu tym się interesuję. Natomiast takim jednym z większych kryzysów, który pokazuje, że na przykład prowadzenie fanpage'a nie jest takie proste, jest kryzys alkoholu Żytniej Ekstra. Pięć lat temu, w sierpniu dwa tysiące piętnastego, na fanpage'u Żytniej pojawiło się zdjęcie, które teraz widzicie na ekranie. I na tym zdjęciu, jak widzicie, Kac Vegas, scenariusz pisany przez Żytnią, gdy wieczór kawalerski wymknie się spod kontroli, wina Żytniej. Tylko problem jest taki, że to zdjęcie przedstawia tak zwaną zbrodnię lubińską. I mężczyzna, który jest na tym zdjęciu niesiony, został postrzelony i w wyniku tych ran postrzałowych głowy zmarł. W związku z tym po pierwsze zostało wykorzystane zdjęcie bez zgody autora tego zdjęcia, po drugie ktoś popełnił tragiczny błąd, że, że to zdjęcie dopasował do takiego tekstu. I co się wydarzyło?
Zarówno agencja obsługująca Ekstrażytnią, jak i sama Ekstrażytnia odcięli się od pracowniczki, która ten post umieściła. Była tam kwestia sprawy sądowej i dziewczyna o kilkanaście tysięcy złotych zbiedniała. Ale, co warto podkreślić, od sierpnia dwa tysiące piętnastego roku na fanpage'u Ekstrażytniej nie pojawił się żaden kolejny post. To jest taki kryzys, który pokazuje, że nie z każdego kryzysu można wyjść. Bo jeżeli popełnimy taki błąd, tak karygodny, to po prostu wstrzymujemy komunikację i każde kolejne podjęcie próby komunikacji na tym fanpage'u, podejrzewam, skończyłoby się fiaskiem. Dlatego też już ten fanpage po prostu nie działa. No to pytanie też, e, odpowiem Wam, to zależy. Jeżeli chodzi o Wolność i Postęp i o V I P Brosów, to wejdźcie sobie na ich kanał i zobaczcie, jak spadły im wyświetlenia. Więc ludzie po prostu poczuli się oszukani. Zwłaszcza ludzie trochę starsi, trochę starsi widzowie, bo ci młodsi oczywiście od razu im to wybaczyli. Jeżeli chodzi o Veclaim, no to nawet jak sobie wejdziecie na Pudelka i na jakikolwiek artykuł o Jessice Mercedes, to zobaczycie, że pojawiają się tam komentarze typu Jessica, pamiętamy. Pamiętamy te Twoje koszulki. Więc zawsze będzie grupa konsumentów, która będzie odczuwała niesmak, zażenowanie i odejdzie od danej marki, ale zawsze też będą konsumenci, którzy z nią zostaną. Ja absolutnie nie doradzałabym klientowi budowania komunikacji na kłamstwie, na nieprawdzie, dlatego że pamiętacie moją najprostszą definicję P R-u. Rób dobrze i mów o tym głośno. Budowanie czegoś na kłamstwie, budowanie czegoś na nieprawdzie to nie jest robienie dobrze. I w czasach, kiedy klienci wymagają transparentności i chcą, żeby marka była z nimi szczera, jest to po prostu strzał w kolano i ja uważam nadal, że wizerunkowo dla Jessiki to była bardzo słaba decyzja i te działania, które podejmowali, były nietrafne do pewnego momentu. Zresztą zapraszam Was do, do filmu, w którym o tym opowiadam. Ale to nie były takie kryzysy, po których marka musi zamknąć swoje działanie. Moi drodzy, to tyle z pytań, które mi zadaliście, więc mam nadzieję, że w jakimś stopniu Waszą ciekawość zaspokoiłam. I w kolejnym odcinku już powracam do komentowania działań wizerunkowych, działań komunikacyjnych albo kryzysu wizerunkowego. Wejdźcie do mnie na Instagram, tam pojawi się ankieta, jaki odcinek powinnam nagrać kolejny i mam nadzieję, że wrócę do tygodniowej regularności.
bo widzę, że, że sporo z Was chce jednak takie materiały oglądać, więc po prostu będę to robić. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie, wchodźcie na Instagrama, tam też jestem i do następnego razu. Dziękuję Wam bardzo za to, że byliście w świecie widzianym okiem P R-owca.